Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Karol, a dzisiaj kolejny odcinek z aktualizacji, które mogłyby e, wejść e, do Football Teama, które były pomocne. I w sumie w dzisiejszym, e, w dzisiejszej w sumie takiej propozycji do aktualizacji byłoby naprawdę mega fajnie, gdyby ustabilizować ten rynek, ponieważ to, co się na nim dzieje, to jest to dramat. I myślę, że dobrą rzeczą, żeby ten rynek ustabilizować, byłyby pokazanie średnio ile kosztują przedmioty. Coś w stylu jak tutaj na tym, jak mamy na Steamie, że możemy za, na przykład <clears throat> zobaczyć, kiedy, za ile coś zostało sprzedane i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> To by też mega rynek dużo ustawiło, ustabilizowało, bo jednak dużo osób by widziało, że tutaj o, to było sprzedane wtedy, to na przykład obstawiamy za tyle samo i po prostu wiecie, jak to wygląda, że, że albo dajecie na przykład, nie wiem, troszeczkę mniej i się sprzedaje od razu, bo zazwyczaj cena jest taka i taka i taka. I tutaj byłoby naprawdę mega przydatne to, bo na przykład e, początkowi gracze na przykład nie wiedzą, ile kosztuje niebieski, tak? Na przykład e, paczki, tak? Załóżmy na przykład na paczki, jak to wygląda. Teraz aktualnie paczki kosztują dwadzieścia pięć e, kredytów, gdzie czasami cena spada nawet do e, ceny dwudziestu jeden, do dwu-, ceny dwudziestu, nawet osiemnaście czasami było. I z taką właśnie statystyką byśmy mogli porównać, e, jak ceny wyglądają i tak dalej, czy na przykład warto poczekać z tymi paczkami, żeby je kupić albo sprzedać i tak dalej, i tak dalej. Ponieważ e, jednak na jedną paczkę to różnica na przykład tam nie robi, że na przykład, nie wiem, pięć kredytów mniej, ale załóżmy przy dziesięciu sprzedanych paczkach to mamy już pięćdziesiąt kredytów e, na minus, tak? Na sto, pięćset, no to jednak po części to już pięćset e, to jest już troszeczkę więcej, tak? I jeżeli byłyby naprawdę takie, e, takie na przykład po boostingach, to żeby mogło to być wszystko i tak dalej, tak? I załóżmy, jak to mogłoby wyglądać. E, po prostu sobie wchodzimy na przykład w korki, czy na przykład, dobra, weźmy sobie Red Devilsy, tak? I na przykład sobie wybieramy tam umiejętność, na przykład ten e, ofensywę, tak? I na przykład e, tutaj mamy pokazane, na przykład tutaj na dole, czy tam gdzieś, na przykład, albo jakbyśmy weszli, to by pokazała się tabela, tak? Na przykład, e, jaki został sprzedany przedmiot, e, na przykład z jakim levelem, tak? I powiedzmy, mm, też ludzie by patrzyli jakoś inaczej na te ceny, niżeli wystawiali wszystko najtaniej jak trzeba i tak dalej, bo też przez to rynek e, wariuje, tak? Bo czasami tutaj Galacticos, zobaczcie, są za stówkę, tak? Na przykład tu Blaugrana powiedzmy byłaby droższa, tak? Na przykład, o, popatrzcie. E, dwie pierwsze są za stówkę i reszta są po sto piętnaście, sto trzydzieści, gdzie jednak Galacticos jest lepsza i tutaj już są dużo tańsze ceny, tak? Więc po prostu też by to inaczej wyglądało. Tak samo, może z aukcjami nie, bo to jednak aukcje to aukcje, chociaż też by było fajnie zobaczyć, em, poprzednią historię tych e, aukcji, na przykład kto kupił za ile, co kupił, na przykład, nie wiem, piłkę kolekcjonerską ofensywę, tak, na przykład, nie wiem, e, kupili e, tego i tego, kupili, mm, na przykład, nie wiem, za e, pięćdziesiąt tysięcy kredytów, e, kupił to ten na przykład i tyle, tak, na przykład e, też można do niego napisać na priv, czy na przykład chce sprzedać tą piłkę, na przykład za drożej troszeczkę, bo coś takiego. Też by to inaczej wyglądało i myślę, że naprawdę to by było mega fajne rozwiązanie i dużo osób też początkowych by na przykład nie przepłacało kredytów, kredytów, które, które by uzbierały. Na przykład by popatrzyła, nie wiem, na Wenezuelę, tak, by zobaczyła, że ile przedmiotów zostało, na przykład, nie wiem, w danym miesiącu sprzedane, czy na przykład się opłaca to kupić, czy na przykład, nie wiem, bardziej, na przykład więcej jest tych Słowiani na przykład i tak dalej, i tak dalej. Także jeżeli jesteście, jeżeli jesteście mm, za tym, to możecie oczywiście zostawić łapkę w górę. I no, także co. Trzymajcie się do następnego odcinka. Yo. Psz.